Miłe siostry, drodzy bracia, mamy dzisiaj szczególne nabożeństwo, troszkę na pewno skrócone, ale w związku z uroczystością Wieczerzy Pańskiej, później jeszcze dwie grupy będą, dwie grupy ukraińskie uczestniczyć w uroczystości Wieczerzy Pańskiej, dlatego dzisiaj mamy taki napięty program, ale ja wierzę, że to jest szczególny czas dla nas, że do Boga, naszego Zbawiciela, no, przybliżymy się. Przed chwilą był przeczytany tekst, który będzie właśnie, czy trzy właściwie teksty z listu do Filipian, z drugiego rozdziału, tam wiersze od sześć po osiem, że tutaj czytamy, że Pan Jezus, chociaż był w postaci Bożej, czyli był Bogiem, jest Bogiem, wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi, stał się podobny, czytamy tutaj, ludziom, okazał się człowiekiem z postawy, uniżył samego siebie, był posłuszny aż do śmierci i to do śmierci krzyżowej. Trudno nam to pojąć. Od wielu lat jako chrześcijanie często używamy słowa Chrystus oddał życie za nas, umiłował nas. Właściwie każdego, każdą, w każdą sobotę mówimy, wspominamy to, co Chrystus dla nas uczynił. Ale ja później te teksty rozwinę, co to znaczy tak naprawdę wyzbyć się wszystkiego. Posłużę się pewną historią, która się wydarzyła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ale zanim opowiem tę historię, to chciałbym postawić pytanie i przez moment sobie odpowiedzcie w waszych głowach, co byście zrobili, co by, albo inaczej, co byście, na co byście wydali, yy, gdybyście mieli czterdzieści milionów dolarów? <laughs> Ciekawe, co tam w naszych głowach jest. Ja wiem na przykład, co w mojej głowie się już pojawiło, ale na pewno różne plany. Gdybyśmy mieli czterdzieści milionów dolarów, oj, to nasze życie by się zmieniło. No na pewno by się zmieniło. Czy na lepsze, to już inna sprawa, ale, <laughs> ale pozwólcie, że opowiem pewną historię pewnego człowieka. Miał na imię, nazywał się William Borden, nazwisko.
Żył na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Urodził się dokładnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w bogatej rodzinie. Ojciec jego był milionerem, handlował srebrem. No i William odziedziczył również po ojcu ten majątek. Faktycznie jego majątek, Williama Bordena, szacowano na czterdzieści milionów dolarów. Ale czterdzieści milionów dolarów na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku to było znacznie, znacznie więcej niż dzisiaj te czterdzieści milionów dolarów. Ale pewnego dnia William Borden wysłuchał kazania jednego z największych kaznodziejów dziewiętnastowiecznych, Dwighta Moody'ego. Być może słyszeliście takie nazwisko, Dwight Moody, niezwykłe kazania. I w wyniku te, tego kazania William Borden wyszedł do przodu na wezwanie e, e, Dwighta Moody'ego, wyszedł do przodu, aby przyjąć Chrystusa, oddać się Chrystusowi. Wyszedł wraz z innymi ludźmi właśnie na apel kaznodziei. I wtedy Dwight Moody przekazał im pięć rad. Pierwsze, patrzcie na Jezusa. Drugie, wyznawajcie Jezusa wszędzie. Trzecie, studiujcie Pismo Święte. Czwarte, módlcie się. I piąte, pracujcie dla Jezusa. William Borden od tego momentu stał się człowiekiem, byśmy tak powiedzieli, studiowania Pisma Świętego i modlitwy. I napisał list do matki. I w tym liście napisał, że pierwsze cztery punkty realizuje oprócz ostatniego. A te pierwsze cztery punkty, no patrzcie na Jezusa, wyznawajcie Jezusa wszędzie, studiujcie Biblię i módlcie się. A piąte, pracujcie dla Jezusa. I napis, powiedział, napisał w tym liście do matki, że niestety nie realizuje tego piątego punktu. I postanowił oddać się swoje życie służbie chrześcijańskiej. Jego pragnieniem było głosić Ewangelię wszystkim ludziom, a szczególnie poświęcić się światu muzułmańskiemu. Nieraz jestem zasmucony, jakie mamy poglądy na temat muzułmanów. I to chrześcijanie.
Aż mi się nie chce wierzyć, że to są chrześcijanie. A przecież jest wielu muzułmanów, którzy Chrystusa przyjęli. Mamy kościoły adwentystyczne w wielu krajach muzułmańskich. Kiedy mój syn był w Jordanii, w stolicy Jordanii, w Amanie, to jest muzułmański kraj. Przy okazji też tam byłem i czułem się bardzo, bardzo bezpiecznie tam. Mój syn powiedział, że tam się czuł bezpiecznie przez osiem tygodni, bezpiecznie niż w Warszawie, w której mieszka. I tam jest kościół Adwentystów Dnia Siódmego. Piękny kościół. Wspaniałe, mówi, nabożeństwa. Gościnni ludzie, nie? Chrystusa wyznający. Spotkał ich na mieś- w mieście, w tej stolicy, w Amanie, gdzie ewangelizowali, zapraszali ludzi, ulotki rozdawali. W muzułmańskim kraju William Borden zapragnął wyjechać do Chin, ponieważ w Chinach bardzo dużo muzułmanów właśnie w tym czasie było i jest. I jego było wielkim pragnieniem. Ale zanim tam się udał, zdecydował się najpierw nauczyć, poznać trochę islam i nauczyć się języka arabskiego. Wyjechał do Kairu, do Egiptu. Ale tam niestety w marcu tysiąc dziewięćset trzynastego roku w wieku dwudziestu pięciu lat zachorował na zapalenie opon mózgowych i kilka tygodni później zmarł. Miał dwadzieścia pięć lat, zaledwie dwadzieścia pięć lat. I pochowany został na amerykańskim cmentarzu w Kairze, a na jego grobie wyryto następujące słowa. Człowiek w Chrystusie powstał i porzucił wszystko i poszedł za nim, żarliwie przywiązany do braterskiej miłości, żarliwy w duchu, służący Panu, radujący się nadzieją, cierpliwy w ucisku, naglący w modlitwie, uległy w potrzebach świętych, ponad swoją cześć przedkładał innych. I ostatnie zdanie ro- robi wrażenie. Poza wiarą w Chrystusa nie ma wytłumaczenia dla takiego życia. A to, co jeszcze na koniec tej historii warto powiedzieć, że cały swój majątek William Borden przekazał na misję. Wyrzekł się fortuny na rzecz ratowania ludzi, a miał czterdzieści milionów dolarów.
Niesamowita historia, nieprawdaż? To są ci bohaterowie wiary, o których może nie słyszeliśmy. I świat dzisiaj by powiedział, może głupota to jest. Pamiętacie, co o Mojżeszu powiedział, jest napisane, że Mojżesz, który był pretendentem do tronu, opisuje to jedenasty rozdział listu do Hebrajczyków, tam wiersze od dwudziestu czterech po dwadzieścia siedem, jest napis- tam jest napisane, że Mojżesz nie zgodził się, by go nazywano synem córki Faraona i wolał znosić uciski z ludem Bożym. Wolał, utożsamiał się z niewolnikami. Nie chciał zażywać, tam jest napisane, przemijającej rozkoszy grzechu. Wybrał hańbę Chrystusową za większe bogactwo niż skarby Egiptu. Przecież miał cały świat u swoich stóp Mojżesz. Mógł zostać faraonem. Był pierwszy w kolejce, byśmy tak powiedzieli. On się tego wszystkiego wyzbył i wolał znosić uciski. To słowo, tam jest takie słowo, hańba Chrystusowa. Co to znaczy hańba Chrystusowa? Że właśnie Mojżesz doświadczył tego właśnie, kiedy stał się przywódcą tego trudnego narodu, Bożego ludu. O, niektórzy mówią, naród izraelski, no Bóg wybrał ten naród, musiał mieć szczególne cechy ten naród. Miał dwie cechy ten naród. I w Biblii czytamy o tych dwóch cechach, dlaczego Bóg ich wybrał. Mam nadzieję, że już kiedyś przeczytaliście tam, doczytaliście się, jakie miał dwie cechy naród izraelski, które zadecydowały, że Pan Bóg go wybrał. To już odpowiadam, jakie to były cechy. Pierwsza cecha, Bóg powiedział, jesteś najmniejszy z ludów, dlatego Pan cię wybrał. To była ta pierwsza cecha. Był małym narodem. Żadna zasługa, nie? A ktoś myśl, teraz może myśl, myślimy, że jakieś oni mieli szczególne predyspozycje, że Bóg musiał ich wybrać, bo oni byli tacy pobożni, wspaniali. Tak, druga cecha właśnie, bracie Władku, jesteś ludem twardego karku. To była druga cecha. Żebyśmy nie mieli czasami wysokiego mniemania o sobie jako adwentyści Dnia Siódmego. Żebyśmy czasami nie myśleli, oj, Bóg nas wybrał, bo byliśmy tacy dobrzy. Bóg nas powołał tu i ówdzie, no bo takie cechy mieliśmy wspaniałe. Nie, nie dlatego Bóg nas wybrał. To Jego jakaś nie, niepojęta łaska, niezwykła łaska. Sam się zastanawiam nieraz, Boże, dlaczego Ty mnie wybrałeś, a jest ludzi pod, na tej ziemi, którzy przecież mają takie cechy wspaniałe może, wiedzę mają, nie? A Bóg jednak wybrał nas. To jest Jego łaska, Jego miłość.
I Mojżesz właśnie jest to kolejny przykład, ta biblijna tutaj historia, jego postać biblijna, gdzie wyzbył się wszystkiego, te skarby Egiptu, tak jak William Borden pozbył się wszystkiego. Ale wróćmy do drugiego rozdziału listu do Filipian. Szósty rozdział, drugi rozdział, szósty wiersz. Tak? Aż tam po ósmy, jeszcze raz przeczytajmy to. Który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. Wyobraźcie sobie, jesteście Bogiem. No to jest hipotetyczne, chociaż niektórzy uwierzyli w to, że są bogami. No zawsze tak było. To już diabeł kiedyś powiedział, jak zerwiecie z tego drzewa, to będziecie jak Bóg. No i Ewa w to uwierzyła, inni w to uwierzyli, a później przez całą historię tej, tej planety naszej wielu było władców, którzy uwierzyli, że są bogami. No ale wyobraźcie sobie, jesteście Bogiem. I teraz decydujecie się, tak, decydujecie się wyprzeć tego, przyjąć postać niewolników, ludzi, tak? Upa, upa, pa, o Chrystusie czytamy, że przyjął ciało na podobieństwo grzesznego ciała. Nie, że stał się, nie, że był grzesznikiem, nie, że miał grzeszną naturę, to nie, nie o to w tym rzecz, ale przyjął ludzkie ciało obciążone czterema tysiącami lat grzechu. Zostawił, zamienił niebo na piekło. No wyobraźcie sobie, w niebie jesteście, wszyscy na waszą cześć grają, śpiewają, chóry anielskie, tak, wspaniałe instrumenty, zastępy nieba śpiewają, jesteście władcą. I teraz wy się to wszystkiego wyzbywacie. Wyzbył się bóstwa, zostawił te wszystkie śpiewy, przyjął człowieczeństwo i zamienił chwałę na upokorzenie. Inaczej zamienił życie Boga na śmierć grzesznika. Syn Boży oddał wszystko. To trudno pojąć. I dlatego dzisiejsze spotkanie, nabożeństwo musi być szczególne. Chciałbym, żeby było szczególne. Żebyśmy to na nowo zajrzeli w nasze umysły, w nasze serca, żebyśmy na nowo na Chrystusa spojrzeli. Żebyśmy zadali sobie pytanie, co my tak naprawdę oddaliśmy Bogu. Mam tutaj książkę, która kiedyś mi życie uratowała. Wierzę, że mi, autentycznie, to nie jest przenośnia, co mówię. Ta książka kiedyś uratowała moje życie duchowe, bo mogłem się stać, pra- prawdopodobnie stałbym się rozbitkiem w wierze. Byłem już adwentystą parę miesięcy, miesięcy po chrzcie.
Miałem kryzys duchowy. Kryzys nie polegał na tym, że zwątpiłem w jakieś zasady. Nie. Kryzys, czasami kryzysy pojawiają się, no, że gdzieś, gdzieś jakaś ciemność, jakiś człowiek nie widzi, jakieś słabsze momenty. I wtedy właśnie podsunięto mi książkę Droga do Chrystusa. To jest mój egzemplarz prywatny. <laughs> Dlaczego mówię prywatny? Bo w tej książce, bo ta książka jest zakreślona y, mazakami, długopisami różnymi. Różne mam tam zacytowane, pokreślone zdania. Moja małżonka bardzo nie lubi, dlatego jest nauczycielką, jak się po ksią- w książkach pisze. Ona nie lubi pisać tam w książkach, ale to jest mój prywatny egzemplarz. I to jest moja książka. Ja piszę po książkach, w środka, w środku. Pozwólcie, że ta książka, zachęcam, Droga do Chrystusa, wspaniała książka. I jak zacząłem czytać tę książkę, to moje życie duchowe zaczęło od razu do góry iść. Zacząłem Biblię później czytać. Do Słowa Bożego mnie przyprowadziła ta książka. Do Pisma Świętego, tak? No i w ogóle później już do przodu to wszystko poszło. Ale właśnie przeczytam dwa fragmenty, które zrobiły na mnie ostatnio wrażenie. I czytamy tutaj tak. Jest to rozdział Całkowite oddanie. Taki rozdział jest. Czy czujesz, że oddanie wszystkiego Chrystusowi jest zbyt wielką ofiarą? Zadaj sobie pytanie, co Chrystus dał za mnie? Dla naszego odkupienia Syn Boży dał wszystko. Życie, miłość i cierpienie. Czy to możliwe, że my jako istoty niegodne tak wielkiej miłości odwrócimy od Niego nasze serca? W każdym momencie naszego życia czerpaliśmy z błogosławieństw Jego łaski i z tego powodu nie potrafimy uświadomić sobie głębi ciemnoty i nędzy, z której zostaliśmy wyratowani. Człowiek ma krótką pamięć, zapomina, w jakim bagnie był. Kiedyś e, Pan Bóg powiedział, to w Starym Testamencie, w Ezechielu, ty zapomniałaś, że ciebie uratowałem. Tam szesnasty rozdział Ezechiela opisuje, jak to dziecko nie, nawet pępowiny nie przecięto i porzucono na polu. Skazane na śmierć takie dziecko, nieprawdaż? Zaraz po porodzie. I Bóg tam mówi, przechodziłem koło ciebie i nastał twój czas, czas miłości.
I ta, a, a dalej czytamy, że ona nabrała piękna, prawda, stała się piękną kobietą to dziecko. I tam takie smutne słowa. Zaufałaś swojej piękności i zapomniałaś tego wszystkiego. My zapominamy, z jakiego bagna, z jakiego grzechu wyrwał nas Chrystus. Tutaj jest napisane, nie potrafimy sobie uświadomić głębi ciemnoty i nędzy, z której zostaliśmy wyratowani. Ale teraz jeszcze jeden fragment, bo nie będzie to długie kazanie. Tak poza tym ja nie mam długich kazań, wierzę, ale dzisiaj wyjątkowo krótko. Jeszcze jeden fragment. Z czego tak naprawdę rezygnujemy, gdy oddajemy wszystko? To jest pytanie. Z czego tak naprawdę rezygnujemy, gdy oddajemy wszystko? I teraz posłuchajmy. Jest to skażone grzechem serce, które Jezus oczyści swoją własną krwią i zbawi przez swoją niezrównaną miłość. Mimo to człowiek uważa, że trudno jest oddać wszystko. Wstyd mi, gdy o tym słyszę, wstyd mi o tym pisać. Koniec cytatu. Ellen White mówi, wstyd mi o tym nawet pisać. Gdy o tym słyszę, to mi wstyd, że, że my tak naprawdę, z czego my tak rezygnujemy tak naprawdę, gdy wszystko oddajemy? Skażone grzechem serce, to jest to wszystko, które możemy Chrystusowi oddać, a On chce oczyścić to serce. I dlatego dzisiaj uroczystość Wieczerzy Pańskiej ma skierować myśli nasze na nędzę, z jakiej zostaliśmy wydobyci. Ma skierować myśli nasze na cierpienia Chrystusa, na Jego zasługi, na Jego nies- niesamowitą, niezwykłą miłość, którą trudno pojąć. A tak na przy, przy okazji, żeby wyjaśnić może coś, Wieczerza Pańska nie jest żadnym sakramentem. Nie jest, Wieczerza Pańska to nie jest przyjmowanie Chrystusa. Żebyśmy nie, nie pomylili to, co Biblia mówi. Wieczerza Pańska jest już dla tych, którzy przyjęli Chrystusa, są w więzi z Chrystusem, którzy godzą się żyć według woli Bożej. Bo my może gdzieś ze starego jeszcze sposobu myślenia wynieśliśmy to, no tak, spożywanie tego, tego chleba, tak, spożywanie soku, to takie przyjęcie Chrystusa. Nie. To są symbole, które mają skierować myśli nasze na to, co Pan Jezus dla nas uczynił. A na koniec otwórzmy dziewiętnasty rozdział Ewangelii Mateusza.
Jeszcze jeden fragment warto zacytować. Dziewiętnasty rozdział i wiersz najpierw dwudziesty siódmy Ewangelia Mateusza. Wtedy odpowiadając Piotr rzekł, rzekł mu: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż za to mieć będziemy? Co za pytanie. Klasyczny Piotr, nieprawdaż? Zanim pomyślał, to powiedział. Tak? To był bardzo szczery człowiek. On później miał wielką wiarę, ten człowiek. Poza tym trzeba było też mieć wiarę, żeby za Chrystusem podążać. Oni pozostawili wszystko. Nie oceniajmy tak też nisko tego Piotra, ale wiemy, że Piotr często był taki, zanim pomyślał, to chlapnął, jak my to <laughs> mówimy, prawda? Co za to mieć będziemy? Jaką nagrodę będziemy mieli? No, zostawiliśmy rodziny, pracę, biznesy nasze. No to, no to zasługujemy na coś. Wiecie, Pan Jezus mógł, mu, mógł go zgasić, ale Chrystus, Chrystus miał Boży charakter, tak? I powiedział mu, Piotrze, tam, dwudziesty ósmy wiersz, wy, którzy poszliście za mną przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na tronie chwały swojej, zasiądziecie i wy na dwunastu tronach i będziecie sądzić dwanaście pokoleń izraelskich. Ale teraz ten dwudziesty dziewiąty wiersz. I każdy, kto by opuścił domy, albo braci, albo siostry, albo ojca, albo matkę, albo dzieci, albo rolę dla imienia mego, stokroć tyle otrzyma i odziedziczy żywot wieczny. Wy, którzy zostawiliście może rodziny, może trzeba od pewnych ludzi odseparować, role, czyli jakieś może biznesy zostawiliście. Co Pan Jezus tutaj mówi? Stokroć tyle otrzymacie. A w ko- i odziedziczycie żywot wieczny. Co to znaczy te stokroć tyle? Zastanawialiście się, co znaczy, co w pałace dostaniemy? Nagle, nie wiem, pieniądze wielkie nam spadną, prawda? Jak wygląda nasze życie od momentu, jak przyjęliśmy Chrystusa? Ilu z nas może by, mogłoby powiedzieć, no wiecie, to zależy jeszcze z kim się porównuje, porównujemy. Jak się zacznę porównywać z ludźmi, którzy mieszkają naprawdę w biednych krajach, to uważam, że jestem milionerem. Ja uważam, że mam aż nadto wszystko. A jak się z innymi zacznę porównywać, to powiem, że jestem biedny, nie? Tak po ludzku wierzę, że jestem na łasce pańskiej. Nawet własnego mieszkania nie mam. <laughs> Zupełnie poważnie. To są, to wszędzie, gdzie mieszkam, to jest y, y, nie moje mieszkanie. No. Tak po ludzku patrząc na to, nie? Bo wierzę, że, że, że Bóg mnie utrzymuje, że mnie powołał do, do życia, do, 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 do sprawy Bożej, nie? I mi niczego nie brakuje.
A to, co tak naprawdę brakuje, chciałbym mieć więcej Ducha Świętego, Bożej siły, Bożej mocy. Tego mi tak bardzo brakuje. Te stokroć więcej, to co Pan Jezus mówi, stokroć tyle otrzyma, to nie, nie, niekoniecznie chodzi o materialne aspekty. Te stokroć więcej to jest poczucie bezpieczeństwa, pokój w sercu, radość, radość płynąca z przebaczenia grzechów. To jest stokroć tyle. Ludzie dzisiaj są w rozpaczy. Ludzie nie wiedzą, po co żyją. Nie boją się przyszłości, nie. A chrześcijanin ma stokroć więcej. A w przyszłości jeszcze co odziedziczy? Żywot wieczny. Trudno to pojąć, życie wieczne. William Borden, milioner, czterdzieści milionów dolarów. Wszystko poświęcił dla Chrystusa, bo chciał, żeby inni usłyszeli o Zbawicielu. W wieku dwudziestu pięciu lat niestety zmarł. Ale pewnego dnia Pan Jezus go wzbudzi i powie: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Mojżesz mógł być faraonem, cały świat u stóp, a on z niewolnikami poszedł na pustynię. Nie chciał tych skarbów wszystkich. I świat by powiedział, tak by popukał. Chrystus zostawił niebo i zamienił to na piekło. Gdyby nie śmierć krzyżowa, bylibyśmy wszyscy zgubieni. Niech Bóg nam błogosławi. Amen.